Cześć, z tej strony Oskar i witam w moim Polonezie Caro Plus. Chciałbym dzisiaj nagrać taki wideoblog, opowiedzieć na temat gaśnięcia silnika, które jakiś czas temu występowało w tym Polonezie, ale Danielowi, który pomaga mi przy moim Polonezie, udało się to zdiagnozować. Więc potwierdzenie tego filmiku, w tym filmiku będzie potwierdzenie, co to była za usterka, bo być może komuś to też się przyda, więc nagrywam tam przy okazji film, a przy okazji też i nagrywam, co tam dalej w Polonezie, prawda? Więc na końcu może powiem, co było tutaj do naprawy, żeby was zaskoczyć, natomiast na początku przytoczę wasze komentarze z poprzednich filmów, które są z dzisiejszego punktu widzenia, z dzisiejszej perspektywy prześmiewcze, po prostu prześmiewcze, no bo gdybym ja to zrobił, to bym dzisiaj był o jakieś kilka stów w plecy. Tutaj przytoczę te komentarze, pokażę je na ekranie. Na przykład pierwszy komentarz, Jan Cap napisał: ja bym wymienił filtr paliwa, wlał taki specyfik do baku, pełen bak do czyszczenia wtrysków i dał mu w pizdę w trasie. Czytamy dalej. Forfus napisał: wiesz, co jeszcze może być przyczyną? Komputer silnika. Tak jest. Tam, który tam się mieści. Sterownik około 150 zł kosztuje nowy, ale nie na 100% piszę to dlatego, bo sąsiad miał Poloneza Plusa i Boschem mu z Boschem i po odpaleniu mu gasł. Nie gasł jedynie wtedy, gdy trzymał go na 2,5 tysiącu obrotów. Po wymianie kompa wszystko było dobrze. Czyli teraz już doliczamy. Teraz wcześniej tam było filtr paliwa, teraz komputer mogę kupić nowy, tak? Już liczmy, ile to pieniędzy kosztuje. Bartłomiej 007. Zwróć uwagę, że jak ci zgasł po wbiciu czwórki, to obrotomierz momentalnie zszedł do zera, co raczej wskazuje na problem z zasilaniem. Być może cewka, a być może coś głębiej, ale przekaźnik pompy takich anomalii nie powoduje, chyba że jest rozpierdol w kablach. Czytamy dalej. Przemek J. Filtr paliwa, jak nie pomoże, to czujnik położenia wału i cewkę weź pod uwagę. Krzychu FSO. Filtr paliwa wymieniony, bo jeśli nie, to może być przytkany i nie ma wystarczająco paliwa. Miałem tak w GSI od nowości, niewymieniany i gasł po wrzuceniu na luz po wymianie, jak ręką odjął. Popychacze hydrauliczne też słychać, że mają dość, nie powinien ten silnik tak klepać, bo nie Abimex. Ciekawe, jak wygląda wałek rozrządu po takim przebiegu. Następny komentarz. Tomasz Wilk. O, to jest tutaj hit. Zainteresuj się pompą paliwa, która jest w zbiorniku. Jestem pewien, że jest smok, jest zabrudzona, a i sama pompka kończy żywot i nie jest w stanie wytworzyć odpowiedniego ciśnienia paliwa. Temat przerabiany wielokrotnie. Pompę paliwa doliczamy. To jest spory koszt.
PL McFly.pl, on też ma Poloneza. Zresztą to większość osób, które pisze w komentarzach, ma Poloneza, ale ten ma fajnego też przy okazji sobie zobaczcie, kliknijcie na jego kanał, on ma bardzo ciekawego Poloneza. No i on pisze tak: wada fabryczna, komputer do wymiany, plus miał fabrycznie zwalony pierwszy rodzaj komputerów auta, potrafiły zamulać, kurwa, bez przecinków tak pisze, ja to muszę czytać jeszcze raz. Auta potrafiły zamulać i tak zachowywać się, podaj na fartuchu jaki masz kod komputera, 00 i jaka trzecia liczba. Po drugie, ogarnij te kable przy nim, bo to jakaś partyzantka jest, jak pocięte kable, polutuj, kup czarną taśmę parcianą i owiń, a nie tym plastikiem, który odpadnie od gorąca zaraz. A tak poza tym, dlaczego tak napieprzają ci zawory, skoro silnik GLI w plusie ma hydrauliczne popychacze, których się raczej nie reguluje? Tomasz Dąbrowski. Dobrego fachowca wziąłeś, skoro stwierdził, że przekaźnik 541 Elmot jest inny niż 541 Improdus. To jest to samo, ale różni producenci, więc wyglądają inaczej, ale działają tak samo. Tu zgoda, tu pełna zgoda. Pod deklem w bagażniku też coś podrutowane, poowijane szarą izolacją. Należałoby chociaż zmierzyć napięcie na pompie, czy jest poprawne. W przypadku Boscha zainteresowałbym się działaniem serwomotoru przepustnicy. Kolejny koszt. Serwomotor przepustnicy. Tu wymieniamy, kupujemy nowy, tak? Już nie wiem, 500 zł już mamy w plecy, tak? Już tam co była pompa, komputer, tam wtrysk tam, tak? Jeszcze raz czytamy. W przypadku Boscha zainteresowałbym się działaniem serwomotoru przepustnicy, który jest odpowiedzialny za utrzymanie wolnych obrotów. Może czasem nie uchyla przepustnicy w momencie spadania z obrotów. Przekaźnik pompy podmień, ale rozbierz i wyczyść styki w starym. Dobra, czytamy dalej. Przemek M. Przyczyn może być wiele, ale jeśli to się dzieje na ciepłym silniku, to może to być czujnik położenia wału. Kolejny koszt. Ale bardzo nerwowo zmieniasz biegi. Polonez takiego stylu jazdy nie lubi. No parę osób mi z tym zmienianym biegów zbyt szybko już zwracało uwagę, ale ja jestem przyzwyczajony tak, powiedzmy, na kursie mnie tak nauczyli jazdy. No ale staram się już jeździć już łagodniej. Łukasz Hary. Może czujnik położenia wału ci pada. Jakub Włodarczyk. Łączenie wiązki karoserii z pompą paliwa lubi właśnie zgnić i stwarzać takie problemy, gaśnięcia i tak dalej. Druga sprawa to zbiornik paliwa. O, zbiornik wymieniamy. Zbiornik! Kolejne, nie wiem, 200 zł. Jeśli jest nieoryginalny, to może mieć wewnątrz przegród. Trzeba wtedy mieć co najmniej pół zbiornika, żeby paliwo całkiem nie uciekało spod pompy przy zakrętach i przyspieszeniach, bo również powoduje tego typu problemy. Co do przekaźnika, to może go zmostkować na próbę i będzie jasne, czy to jest wina. Może też padać kostka stacyjki. O, kolejny koszt. I losowo gubić jakiegoś plusa podczas jazdy. No i to wszystkie komentarze. Tam być może ktoś jeszcze coś napisał, ale z takich, że tak powiem, najbardziej istotnych, rzucających się w oczy, to te tutaj sobie zapisałem, właśnie zaznaczyłem, zrobiłem screenshoty i właśnie teraz tutaj wam pokazałem.
I teraz tak, jeśli podsumować te wszystkie koszty, czyli pompa paliwa, tam wtrysk, czujnik ten, zbiornik, komputer, to jest 5 rzeczy, tam jeszcze chyba ktoś coś jeszcze pisał, czyli by było 6 rzeczy, no to by było 500, może 600, 700 zł na takie części, plus jeszcze oczywiście montaż tego. Gdybym, nie wiem, nie miał Daniela, który jest moim przyjacielem i mi pomaga, to tak w warsztacie bym jeszcze zapłacił za wymianę, za zajęcie się tym, prawda? Natomiast, krótko mówiąc, drodzy Państwo, pokażę Wam, jaka to była pierdółka. I to ogromny szacun, ogromne ukłony dla Daniela za to, że to zdiagnozował. No pokażę Wam po prostu, co to było. Tu też przy okazji ktoś tam ostatnio w komentarzach pisał, że mi te bezpieczniki wiszą. One nie wiszą, tylko tu się je tak łapie, one schodzą na dół, tak? O, w ten sposób. I teraz jeszcze raz pokażę tutaj. Otworzę sobie drzwi, żeby było mi troszkę luźniej. Nogę sobie wyciągnę. Na dole są czarne przekaźniki. Tak jak już pokazywałem na filmie, na początku zmieniliśmy przekaźnik od pompy paliwa. Okazało się, że to nie to. I to był przekaźnik od wtrysku. I wystarczyło tę kostkę tutaj na dole po prostu zmienić i widzicie, a wy proponowaliście i wymianę komputera, i wymianę pompy, i wtrysku, i tam jakichś czujników, i zbiornika paliwa, i jeszcze tam pewnie coś tam pisaliście, już nie pamiętam tych wszystkich komentarzy, które przed chwilą czytałem, pokazywałem. Więc wystarczyło zrobić taką pierdółkę. Nawet nie musiałem tego kupować, bo miałem zapas. Miałem zapas w schowku. Po prostu poprzedni właściciel już to miał. A ten poprzedni tutaj, nawet nie przygotowałem się, tego nie pokazywałem, ale zaraz go tu wyciągnę. O. A ten uszkodzony właśnie firmy Inprodus nadal mam. Być może kiedyś się jeszcze przyda, ale leży, prawda? Ktoś tam pisał, że można zmostkować. O ile da się go tutaj otworzyć, być może się da. Więc to tak nagrywam przy okazji, żeby trochę wyśmiać te wasze komentarze, ale nie obrażajcie się za to. Oczywiście każdy ma prawo popełniać błędy. Być może w innych sytuacjach te wasze porady by się sprawdziły. Natomiast w tym przypadku wystarczyło wymienić przekaźnik tutaj wtrysku, prawda? Nagrywam to, mówię, żeby trochę wyśmiać, ale oczywiście mówię, nie obrażajcie się za to, tylko tak wyśmiać pozytywnie, tak? I przy okazji być może komuś też coś się to przyda. Właśnie komuś może kiedyś polonez tak samo gasnąć, tak jak na tych moich filmach. Więc zanim wymienicie te wszystkie pierdółki, to spróbujcie wymienić przekaźnik wtrysku albo paliwa. U mnie był wtrysku, ale nie zaszkodzi też sprawdzić z wtryskiem od pompy paliwa, tak? Więc to tyle z tego filmu. Zapraszam oczywiście do następnych filmów. Przy okazji jeszcze takie pytanie na koniec.
Zastanawiam się jednak jeszcze nad możliwością zakupu tego Poloneza, tej przejściówki w kolorze kości słoniowej. Być może ktoś z Was chciałby jednak pomóc przy reaktywacji tego samochodu, bo powiem Wam tak, ja już jednego Poloneza mam. Ten Polonez mi do życia codziennego nie jest potrzebny, ja nim nie jeżdżę do pracy, nie jeżdżę, nie wiem, gdzieś na wypady i tak dalej, tylko do nagrywania filmów, tak, żeby tutaj się coś ciekawego działo na kanale, żeby porozmawiać o Polonezach i mogę zrobić kolejnego Poloneza, który pewnie kiedyś trafi do muzeum. I mogę kupić, tak jak mówię, tę przejściówkę, tylko chciałbym zapytać Was, czy może właśnie ktoś chciałby pomóc. Może ktoś miałby właśnie jakąś część, czyli na przykład przednie błotniki, tylne błotniki do użyczenia, który by nam ktoś sprezentował za darmo albo sprzedałby za jakieś symboliczne pieniądze. I tak to my powolutku tego Poloneza zrobimy w ciągu roku, może pół roku i zrobimy go. Tylko jeszcze raz pytam, czy ktoś chciałby może w ten sposób nam pomóc. Ktoś by dał jedną część, ktoś dałby drugą i tak powolutku, powolutku złożylibyśmy go do kupy. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny za jakąkolwiek tutaj pomoc. Będą oczywiście powstawały kolejne filmy. Jeśli będziemy robić ten samochód, to będą powstawały kolejne filmy, więc będzie coś nowego na YouTubie, tak? Bo mi ten samochód jest absolutnie niepotrzebny. Ja, że tak powiem, zajmuję się tym samochodem, zajmuję się życiem codziennym, ale żeby powstawały jakieś filmiki, proszę bardzo, chętnie się tego podejmę, natomiast, że tak powiem, apeluję tutaj o pomoc, żeby powstawały filmiki, to proszę Was o pomoc, jeśli chcielibyście wspomóc właśnie jakimiś częściami do tamtego Poloneza, albo sprzedać je za symboliczną właśnie tutaj jakąś gotówkę, także nie to, że żebrze, żebyście tutaj dawali za darmo, chociaż jakby ktoś chciał, to super, będę bardzo wdzięczny, a jak nie, no to za jakąś symboliczną gotówkę możemy to kupić. No i to tyle. Jeszcze na koniec tutaj zobaczcie, akurat przechodziłem obok, jakiś gość pali gumę tutaj obok Muzeum Techniki, także na koniec z tym obrazkiem tutaj was zostawiam. Cześć! Co za typy.